Czcigodni księża biskupi, bracia w kapłaństwie, przede wszystkim wy, drodzy, wszystkie siostry i wszyscy bracia, żyjący w stanie życia zakonnego, w stanie życia konsekrowanego. Dzisiaj stanowicie wyjątkowe, ekskluzywne zgromadzenie ludzi, którzy całe swoje życie dorosłe postanowili oddać całkowicie, bez wyjątku, Jezusowi Chrystusowi, Bogu Ojcu w Duchu Świętym, a po Soborze Watykańskim drugim szczególnie mocno akcentujemy, postanowiliście oddać siebie na posługę całego Kościoła. Dzisiejsza uroczystość prowadzi nas do świątyni. Do świątyni jerozolimskiej, gdzie według prawa mojżeszowego zarówno Maryja, jak i Józef, pielgrzymując, spełniają powinność prawną. Mojżesz ustanowił to święto w duchu wdzięczności za wyjście z niewoli egipskiej narodu izraelskiego. Kobieta po czterdziestu dniach od narodzenia swojego dziecka mogła po raz pierwszy uczestniczyć w kulcie religijnym. To było święto oczyszczenia, żeby dalsze jej życie podobało się Panu Bogu, bo to wszystko, co było związane z porodzeniem, było tak bardzo trudne i skomplikowane, że nie pozwalało jej znaleźć się w przestrzeni świątyni. A trzydzieści dni po urodzeniu każdego pierworodnego trzeba było go oddać na własność Boga, aby przypomnieć wszystkim Izraelitom, że kiedy Bóg przechodził przez ich nieszczęście, ich niewolę w Egipcie, ocalił właśnie ich pierworodnych. Na pamiątkę ocalenia, wyzwolenia, pierworodni z rodu Izraelczyków zostali ocaleni, a wszyscy ci, którzy byli wśród Egipcjan, zginęli. Trzeba było również ofiarować dwa gołębie, jednego na ofiarę całopalną, drugiego na ofiarę przebłagalną.
Zwykle trzeba było ofiarować jednorocznego baranka. Tych, których nie było stać, mogli ofiarować właśnie dwa gołębie. Jesteśmy świadkami niezwykłych świadectw i niezwykłych słów, które wtedy padają. W świątyni, gdzie możemy się domyślać, jak zawsze było dużo pielgrzymów, dużo kapłanów, załatwiano mnóstwo spraw, w tym również spraw związanych z kultem. Znajduje się dwoje ludzi dorosłych, a właściwie dojrzałych, i jedno i drugie jest posunięte w latach. On Symeon, ona Anna, którzy w tym świętym zgromadzeniu przenikniętym świeckimi sprawami dostrzegają w malutkim dzieciątku Mesjasza. To dzisiejsze wspomnienie kończy okres rozpamiętywania tajemnicy wcielenia naszego Pana Jezusa Chrystusa. Boże Narodzenie, pokłon Trzech Królów i teraz ofiarowanie Pańskie w świątyni. Wszystkie one, te trzy wydarzenia liturgiczne i trzy wydarzenia zbawcze, mają nam przypomnieć w tym czasie, że Bóg stał się człowiekiem i świat pogrążony w grzechu, w ciemności ma zobaczyć w tym malutkim dzieciątku światło. Ma zobaczyć samego Boga. Ofiarowanie Syna Bożego, tak niezwykle precyzyjne i tak bardzo konkretne w przepisach prawa, ukrywa w sobie niesamowitą mądrość, tą najważniejszą, że Bóg stał się człowiekiem, ale jeszcze jedną też bardzo ważną, którą my rzadko sobie uświadamiamy, ale Żydzi, którzy czekali przez wieki na Mesjasza, mogli to tylko zrozumieć, gdy mieli odrobinę wiary, na którą czekał sam Bóg. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, od kiedy Jan Paweł drugi po raz pierwszy celebrował Światowy Dzień Życia Konsekrowanego, spotykamy się w Kościele regularnie, aby łącząc tę tajemnicę święta, święta ofiarowania Pańskiego, spojrzeć na wszystkich tych, którzy przez swoje śluby, przez swoje zobowiązania ewangeliczne stają się niezwykłą cząstką Kościoła, jakby wpisaną w tajemnicę dzisiejszego święta.
Przez wieki życie zakonne było traktowane jako osobista droga do świętości, do ewangelicznej doskonałości. Wątek tego, iż jest to sprawa nie tylko osobista, bardzo prywatna, kogoś, kto w swoim radykalizmie przeżywaniu wiary posuwa się do takiego trochę, można powiedzieć językiem kolokwialnym, egzotycznego życia, po Soborze Watykańskim drugim został poszerzony, a może nawet trochę zmieniony i z tego osobistego pragnienia, aby być doskonałym, tak jak się to podoba Panu Bogu, stać się doskonałym dla całego Kościoła. Nie tylko dla siebie, nie tylko dla swojego zbawienia, nie tylko dla swojej świętości, dla Kościoła, dla wspólnoty. Aby jeszcze bardziej świat zobaczył w Kościele miejsce objawienia się Syna Bożego, miejsce, w którym przeżywamy tajemnicę, iż Bóg stał się człowiekiem, miejsce, w którym dotykamy tajemnicy nieprawości, grzechu, mysterium iniquitatis, ale jednocześnie tajemnicę świ- świę- świętości, tajemnicę światłości. Jan Paweł drugi od samego początku powtarzał to kilkakrotnie w swoich orędziach, listach i wypowiedziach do osób życia konsekrowanego. Mówił, że trzeba tego dnia po pierwsze podziękować Panu Bogu za charyzmat życia konsekrowanego. I dzisiaj to czynimy, łącząc nasze modlitwy i wdzięczność z Eucharystią. Nie ma lepszego, czytelniejszego znaku wdzięczności jak uczestniczenie w Eucharystii. Dzisiaj dziękujemy Bogu za Was, tutaj zgromadzonych, za tych, których reprezentujecie w swoich domach rozsianych po terenie naszej diecezji. Warto sobie dzisiaj przypomnieć pewne liczby, które pokazują skalę naszego życia, naszego bogactwa. W Polsce jest około trzydziestu tysięcy osób życia konsekrowanego. Z pięćdziesiąt dziewięć zgromadzeń zakonnych męskich i sto pięć zgromadzeń żeńskich, a wśród tych żeńskich jest szesnaście tysięcy sióstr zakonnych. Jest trzynaście zakonów kontemplacyjnych, gdzie żyje ponad tysiąc dwieście sióstr zakonnych. Są jeszcze trzydzieści dwa instytuty życia konsekrowanego, czyli instytuty świeckie, z około tysiącami osób i trzysta dziewięćdziesiąt osiem dziewic konsekrowanych, trzysta dziewięćdziesiąt sześć wdów konsekrowanych, jeden wdowiec konsekrowany. Jest jeszcze osiem pustelnic i jeden pustelnik. A w naszej diecezji jest niecałe dwieście pięćdziesiąt sióstr zakonnych i prawie stu księży i braci zakonnych. To liczby. Warto je przytoczyć, żebyśmy dzisiaj, dziękując Panu Bogu, nie wypowiadali tę wdzięczność bardzo anonimowo, ogólnie, abstrakcyjnie, ale kierujemy ją pod waszym adresem, pod waszym. Sióstr zgromadzonych, każda z was ma swoje imię, czasem nawet i podwójne. Pod adresem zgromadzonych tutaj księży i braci zakonnych. Mówimy dzisiaj Panu Bogu za was. Dziękujemy, że jesteście tu na Pomorzu Środkowym, na terenie, który dopiero po drugiej wojnie światowej doświadcza tajemnicy Kościoła. Nie tylko ludzi świeckich, ochrzczonych, nie tylko księży, z którymi ludzie mają najczęściej do czynienia, ale również was. Każda pochodząca, każda osoba życia konsekrowanego, pochodząca z różnych zgromadzeń, zakonów, instytutów, nie tylko ma swoje imię, swój życiorys nazywany powołaniem, ale ma również konkretną regułę, konkretny charyzmat, konkretny strój. Dzisiaj te wszystkie detale są bardzo ważne, żeby podziękować Panu Bogu za wielorakość, różnorodność i piękno. Nie ma mniej lub bardziej ważnych zgromadzeń zakonnych. Nie ma sióstr czy braci, którzy zajmują się mniej ważnymi sprawami. Takie myślenie czysto ludzkie czasem się również pojawia w przestrzeni Kościoła. Dzisiaj trzeba powiedzieć, to jest nieuczciwe. Każda osoba, która złożyła śluby, która przyrzekła przed Bogiem i przed całym Kościołem, że chce żyć według posłuszeństwa, czystości i ubóstwa, chce naśladować Jezusa Chrystusa w Jego absolutnej miłości, jest dzisiaj bezcenna. I niech tak zostanie przez cały rok. O to też dzisiaj chcemy się modlić. Druga intencja, którą papież Jan Paweł drugi zostawił, elegując ten dzień i pragnąc, żeby właśnie to tak było świętowane, to jest jego pragnienie, aby mówić o tym życiu, o siostrach i braciach zakonnych w Kościele i świecie. I to jest to, co chciałem wam dzisiaj powiedzieć. Każda z was i każdy z was mógłby tu dzisiaj wystąpić i powiedzieć, dać świadectwo, mówimy w Kościele. Kiedy i jak poznaliście Jezusa Chrystusa? I co było w tym spotkaniu wyjątkowego i szczególnego, że postanowiliście pozostawić swoje dotychczasowe życie? Nieraz bardzo ciekawe wykształcenie, bardzo ciekawą pracę, fantastyczne pomysły na przyszłość.
Dzięki Bogu dzisiaj możemy już cieszyć się licznymi wydawnictwami, licznymi stronami internetowymi. Trzeba o tym pisać i mówić. Właśnie dlatego, że przez świat, przez który przetacza się niesamowity walec laicyzacji, zeświecczenia, gdzie tak łatwo o pokusę banalizacji życia i myślenia tylko w kategoriach świeckich, każde wasze życie, każdy wasz życiorys i każda historia powołania nie są jakąś prywatną fantazją, ale są znakiem interwencji, nadzwyczajnej, cudownej interwencji Boga, tak wielkiej i ważnej, bo On za tym stoi, że przemieniającej nie tylko wasz życiorys, ale również życie innych ludzi. Cały Kościół dzisiaj jest zanurzony w świecie zdominowanym przez relatywizm norm i ideałów, które tak zostały spłycone i poddane mechanizmowi płynności. Płynności myślenia o tym, że wszystko się zmienia. Myślenia o tym, że nawet to, co jest niby obiektywne, wcale nie jest obiektywne. Zmienia się, jak mówią filozofowie o postnowoczesności, płynnie przechodząc z jednej postaci w drugą, z jednego statusu w drugi status. A życie konsekrowane ciągle nas odnosi do tego jednego, jedynego Pana, który jest niezmienny, nie jak skała, ale jak miłość samego Ojca, niezależna od tego, czy człowiek obdarowany tą miłością odwdzięczy się, czy nie, czy zgrzeszy po raz kolejny, czy powstanie do świętości. W tym świecie potrzebujemy takiego świadectwa, że Boża miłość jest niezmienna wobec każdego i każdej. Kiedy patrzymy, jak wokół nas w tym świecie wszyscy jakby byli poddani przymusowi zaspokojenia niekończących się zachciewajek, temu przymusowi wyścigu młodych i starszych, którzy mierzą czas tylko wtedy, kiedy trzeba się z kimś ścigać. Kiedy tak łatwo wklepuje się w internet to, co najgorsze i tak trudno wydobyć od drugiego człowieka coś pozytywnego, a tym bardziej wydobyć od niego świadectwo wiary. Jesteśmy właśnie w tym świecie. I Kościół, który jest w jakimś sensie ofiarą tego walca laicyzmu, tak bardzo potrzebuje świadectwa każdej i każdego z was. Wszystko na oczach współczesnego świata dzieje się dzisiaj, można powiedzieć, W świecie, w którym kurtyna jest podniesiona do góry i nic już nie jest zakryte, chętnie eksponuje się grzech, a nie to, co święte. Konsekracja wtedy też jest wydarzeniem, które, którego nie da się ukryć, nie da się tego zamknąć w jakimś domku albo w jakiejś ekskluzywnej wspólnocie, gdzie są ci sami ludzie, tak samo myślący, tak samo wierzący, teologicznie rozważający, o co tutaj chodzi. Ślub ubóstwa, posłuszeństwa i czystości to jak trzy płomienie, nie jedna świeczka, jak trzy płomienie świecą światłem Ewangelii, światłem ubóstwa, światłem posłuszeństwa i światłem czystości. Ubóstwa, które mu pokazuje, jak względne jest bogactwo tego świata i jak trzeba szukać tego, co potrafi oprzeć się rdzy i przetrwać czas i wieczność. Czystość, która jest świadectwem, iż pożądliwość i panseksualizm nie są najważniejsze, choć ważne dla każdego człowieka, ale nigdy nie mogą stanąć między nami a Panem Bogiem. I posłuszeństwo, nieustanna wojna ze swoją wolnością i wolnością drugiego, który jest postawiony obok mnie i nade mną. Te trzy śluby życia konsekrowanego otaczają każdą z was, każdego z was, jak forteca, w środku której znajduje się to najcenniejsze, jaką jest miłość. Śluby same w sobie są głupie, puste, bezsensowne i najczęściej prowadzą do karykaturalnego obrazu życia nie tylko danej osoby, ale również całego Kościoła. Ale kiedy śluby strzegą jak forteca miłości ukrytej w sercu osoby konsekrowanej, stają się nie tylko trudne, bo takie zawsze będą, ale stają się piękne i niesamowicie promieniujące. Jakże często właśnie potrzebujemy takiego świadectwa. Takiego świadectwa, które jest w stanie dotknąć tajemnicy zziębniętych, rozczarowanych, zdradzonych, zapomnianych ludzi, którzy uciekali od posłuszeństwa, od ubóstwa i od czystości. A kiedy w spotkaniu z osobą życia konsekrowanego mogą dotknąć tego, o czym już zapomnieli albo cynicznie podeptali, mają szansę na powrót, na nawrócenie. Papież Franciszek z uporem godnym podziwu podpowiada bardzo pokornie: potrzebna jest wtedy czułość miłosiernego Ojca.
To trzeci punkt, najważniejszy, dla którego papież Jan Paweł drugi ustanowił dzisiejsze święto. Mówi się o istocie życia konsekrowanego, istocie życia, która wyczerpuje się tylko i wyłącznie w tym jednym, jedynym słowie – miłość. A pontyfikat papieża Franciszka do tego dodaje czuła miłość. A więc delikatna miłość, która podchodzi z szacunkiem do drugiego człowieka, zwłaszcza do grzesznika, inaczej myślącego i tego, który staje nie razem z nami, ale naprzeciwko nam. Wtedy dopiero objawia się moc Ewangelii i wtedy zaczyna świecić światło, które jest zdecydowanie czymś innym niż te, które widzimy w naszej codzienności zdominowanej przez świeckość. Siostra zakonna lub brat zakonny z delikatnością Symeona dzisiaj bierze w swoje ręce malutkie dzieciątko Jezus. To jest wzięcie w swoje ręce kawałek tej miłości, która poczęła się w sercu Matki Najświętszej Maryi Panny, pierwszej konsekrowanej, która zapromieniowała, zaświeciła i niesamowicie zmieniła życie jej męża Józefa. A potem to jest ta miłość, która przez wieki zaczynała rozpalać serca wszystkim im podobnych. Jezus, ogarnięty przez was waszymi ślubami, jak Symeon ogarniający dzieciątko, chce wnosić w ten świat to jedno, jedyne doświadczenie, doświadczenie miłości. Siostry i bracia, Malachiasz, którego dzisiaj czytaliśmy w pierwszym czytaniu, jest prorokiem gdzieś w piątym wieku. W piątym wieku wydaje się, że wszystko już wtedy w historii Izraela było jakby odnowione. Żydzi wrócili z niewoli babilońskiej, odbudowali świątynię, nastąpiła reforma życia liturgicznego i prawodawczego. Wydawało się, że wszystko już powinno być dobre, a ludzie bogatsi o te doświadczenia przykre i tragiczne przez kilkadziesiąt, może nawet więcej lat, powinni wiedzieć już, że nie wolno odchodzić od Boga, nie wolno Go zdradzać. Prorok Malachiasz jednak jest człowiekiem niespokojnym i widzi, że sama świątynia, wyremontowany kościół i reforma bardzo konkretnych, pięknych przepisów liturgicznych i prawnych nie wystarczą, jeżeli człowiek, który to dokonał, ma serce splamione grzechem. Widzi, jak stan kapłański sprzeniewierza się jednak temu życiu które, do którego się zobowiązał. Widzi, jak w niejednym małżeństwie dochodzi do zdrad i widzi, jak w przestrzeni publicznej, w życiu kulturalnym i społecznym Żydzi jednak ciągle zerkają na inne kultury, na inne religie. W Starym Testamencie bardzo często prorocy nazywają to zdradą małżeńską. Prorok Malachiasz to nie jest człowiek, który tylko widzi same katastrofy i nieszczęścia. Takich proroków jest dużo i nie są zwykle to posłańcy Boży. Posłańcem Bożym jest prorok, który nie tylko widzi, że dzieje się grzech, ale widzi również nadzieję i pokazuje drogę, dokąd trzeba pójść, drogę odnowy, która pochodzi od samego Boga. Sam nie do końca chyba wie, o czym mówi, ale coraz bardziej zdecydowanie i jednoznacznie, konkretnie zapowiada, że przyjdzie Mesjasz, a przed nim jeszcze przyjdzie Anioł Przymierza i wszystko będzie inaczej. Przyjdzie też Dzień Pański, który będzie okrutny, bo będzie momentem, kiedy wszystko się wyjaśni. Każdy bez wyjątku przejdzie przez oczyszczenie, jak oczyszcza się złoto w tyglu. Żydzi czekali kilka wieków na spełnienie się tego proroctwa i się nie doczekali. Doczekali się tacy jak Symeon i Anna. Większość jednak odrzuciła Jezusa. Zarówno wtedy w świątyni nie widzieli w dzieciątku Mesjasza, jak i później, kiedy szedł przez ich wioski i miasta, kiedy uzdrawiał i głosił radosną nowinę, kiedy zapowiadał dzień sądu i objawiał miłość Ojca w końcu, kiedy oddał życie na krzyżu. Również wtedy, kiedy zmartwychwstał, też go nie rozpoznali. Znaleźli sto powodów, żeby nie pójść za nim. I tak się dzieje po dziś dzień. Po dziś dzień widzimy, jak Jezus Chrystus ciągle jest uzależniony od naszej dobrej woli. Jest uzależniony od naszego serca, od tego, czy pozwolimy zapłonąć Jego miłości w naszym sercu i będziemy mieli odwagę, chęć, aby przemawiać o tym i dawać świadectwo swoim życiem do świata. Prorok Malachiasz zapowiada, i to jest ból każdego proroka, zapowiadać i nie do końca widzieć owoce swojej działalności. Dzisiaj, żyjąc w Kościele i patrząc dzisiaj na was, żyjąc w Kościele, w którym przeżywa swój dramat, dramat grzechu, dramat kompromitacji, dramat kryzysu i to nie jednego.
Oglądamy się w kierunku Boga Ojca, Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego i szukamy dzisiaj Jego podpowiedzi, jak z tego wyjść. Drugiego lutego patrzymy na Was. Patrzymy na osoby życia konsekrowanego, które kiedyś pewnego dnia pozwoliły zapalić swojemu sercu tą miłością, która jest trwalsza niż grzech, niż ludzka słabość. Pokładamy w, w Was niesamowite zaufanie. Pokładamy niesamowite zaufanie i chcemy dzisiaj razem z Wami w tym kręgu modlić się o odnowienie Waszych ślubów, bo je trzeba odnawiać, trzeba sobie przypominać, ale trzeba też być razem na modlitwie, bo to przekracza możliwości każdej z Was i każdego z Was. Te trzy śluby, które złożyliście kiedyś przed Kościołem, przed Panem Bogiem, są nam dzisiaj bardzo potrzebne. Potrzebne tak jak Symeonowi i Annie, bardzo potrzebne było życie sprawiedliwe i pobożne w postach i na modlitwie. Potrzebujemy tych trzech ślubów właśnie tak pełnionych, tak sprawowanych, żeby nie wracać do komfortu światowych uciech, ale żeby rzeczywiście przez te trzy śluby zatęsknić i odkryć komfort Bożej radości. Jak Symeon sprawiedliwie i pobożnie, i jak Anna w postach i modlitwach. Żyjcie więc i bądźcie dla nas, dla całego Kościoła i świata, w którym Kościół jest zanurzony. Bądźcie dla nas tymi trzema świecami, które będą ciągle pokazywać na tą jedną, jedyną świecę, na ten jeden, jedyny płomień, jedno, jedyne światło Jezusa Chrystusa. Amen.